Witam was wszystkich w pierwszym filmie z nowego sezonu trybu boxpvp na serwerze rapy kropka p l. Moim zadaniem na cały sezon będzie pozyskiwanie jak najlepszych przedmiotów oraz zdominowanie całego trybu. Ten film w skrócie jest moim początkiem na nowym sezonie, który kilka dni temu dopiero wystartował, a z racji tej organizuję konkurs na jedną rangę M V I P. Jeśli chcecie wygrać, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę oraz napiszcie komentarz, jak podoba wam się nowy sezon oraz jaki macie nick w Minecrafcie. Wyniki konkursu w następnym odcinku. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania tego materiału. No i witam was wszystkich na trzecim, y, nie, y, czwartym sezonie trybu boxpvp, oczywiście na serwerze rapy kropka p l. I właśnie tym odcinkiem rozpoczynam moją grę na tym serwerze. Co jest moim skinem? Jestem, co, co jestem taki czarny? Już jakieś błędy na samym początku. <laughs> Nie no, nie no, co to ma być, co to ma być? Jak widzicie, posiadam rangę media, którą otrzymałem oczywiście od właścicieli serwera. I chciałbym wam ogłosić jedną rzecz, że codziennie od drugiego grudnia będę prowadził transmisję live około godziny osiemnastej lub dziewiętnastej. A jeśli chcecie mieć info z pierwszej ręki, to zapraszam na mojego Discorda Widzowie Raidzika, który jest podany w opisie filmu. Będziecie wiedzieli dokładnie, kiedy odpalam live lub wrzucam odcinek, więc wydaje mi się, że naprawdę warto. Jednak to nie jest najważniejsze. Najważniejsze są zmiany i nowości, które zostały wprowadzone. I właśnie teraz będę chciał je tutaj zobaczyć, bo na sam początek jest taki spawnik, no wygląda on naprawdę mega spoko. Coś w stylu pierwszego spawna, który był, e, na pierwszej edycji, tak mi się kojarzy. Co my tutaj dalej mamy? Tutaj są sety, zobaczmy jakie są. Okej, mamy tutaj set Neptuna, Uranu, Saturnu, Jowiszu, Marsu, Księżyca, Ziemia, Wenus, Merkury, Słońce. I to chyba, jak się nie mylę, to to jest nawiązanie do, y, odłamków, nie, nie do odłamków, tylko do tych takich pyłów, które były na pierwszej edycji. Coś tam właśnie Mikols o tym wspominał, w sumie spoko. No i oczywiście mamy też sety ekipy Rapy, standardowo Napierak, Busz, Kubir, Mikols oraz Tobiasz. I właśnie tego seta będę chciał zdobyć na tej aktualizacji, jednak czy to mi się uda? Musicie oglądać wszystkie odcinki na tym kanale. Dobra, dalej z nowości to tutaj mamy strefę A F K. Okej, to standardowo. Tutaj co jest? <gasps> Nie, co to jest? A tu jest, tu jest zejście! O kurde, ej, to mega spoko akurat. Tu jest zejście do stref bezpiecznych, czyli można, tu patrzcie, tutaj macie spawna, a tutaj macie strefę bezpieczną, na której można sobie kopać i zbierać itemki. To naprawdę mega fajne, że tak jakby wszystko widać tam z góry, co tutaj się dzieje na dole. No ale ja chyba nie będę kopał, no widzowie, ja mam inne sposoby, że tutaj troszkę zarobić, a nie będę kopał, no proszę was. Kopanie jest dla słabiaków. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Oczywiście strefa P V P, na którą za chwileczkę pójdę, jednak jeszcze trzeba troszkę poczekać. Yy, tutaj jest codzienne nagrody, okej, czyli co każdy dzień będziemy otrzymywać jakąś nagrodę. Najlepsza nagroda za dwudziesty ósmy dzień to jest jeden klucz galaktyczny, jeden klucz gwiezdny oraz trzy klucze czasu. Jednak my za pierwszy dzień mamy tutaj refill, no lepszy ryc niż nic, jak to się mówi, lepszy ryc niż nic, zawsze sobie tutaj zgarnę to. E, tutaj są fajerwerki, ok, jak widzę jest bardzo mała ekonomia, jest zero przecinek pięć za jedną fajerwerkę, pięć dolarów za refila, no ekonomia jest dosyć niska, to w sumie spoko. Tutaj jeszcze jest sklep za gemy, ok, o co tutaj chodzi? szesnaście gemów, dwadzieścia, czterdzieści, sześćset czterdzieści, aha!
To chyba będzie można kupować gemy, albo też rangi twórca będą dostawały jakby gemy za to, że ludzie będą kupowali tutaj różne rzeczy. No ja na razie mam rangę media, więc jeśli chcecie, żebym też miał swój kod twórcy, to widzowie, subskrypcja, komentarz, like i lecimy po rangę twórca za niedługo. Następnym moim ruchem jest założenie swojego własnego klanu raid, co właśnie w tym momencie zrobię. Klan stwórz raid. Okej, co? Do wykonania tej czynności brakuje ci dziesięć dolarów? O kurde, no to chyba na razie to się nie uda. No dobra, to po prostu pójdę z moimi ludźmi na strefę P V P, ale w przyszłości oczywiście klan założę dosłownie już za chwilę, no bo dziesięć dolarów to chwileczkę sobie pokopię albo po prostu pozarabiam i będę miał swój klan. Tak, dobrze słyszeliście, założyłem swój własny klan. Jeśli chcecie dołączyć do mojego klanu i wraz ze mną grać na trybie, dominować, nagrywać odcinki oraz uczęszczać na live'ach lub po prostu dobrze się bawić grając wraz ze mną, to dołączcie na Discorda rekrutacyjnego podanego w opisie. Ja właśnie z pierwszymi członkami mojego klanu udałem się na strefę P V P. Dobra chłopaki, dawajcie, lecimy. Chodźcie, chodźcie i w kupie, i w kupie. Dobra, no i kopiemy sobie na spokojnie. Ej, jakiś typek, dawajcie!
Bije typa, bije typa. Chodźcie, chodźcie.
O dwóch typów mam! Pomóżcie, pomóżcie, pomóżcie! O kurde, ale dają mi bęcki, ale... No i zginąłem. Oj, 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 oj.
A ten Kubir Progracz musi mieć lepszy miecz.
Dobra, muszę znaleźć jakiś, kurczę, odpowiedni kąsek tutaj, żeby kogoś uszczelić. Tu mamy kogoś, dobra. Kurde, żeby zrobić jakiegoś killa chociaż. Tylko spróbujemy. W ogóle mapa jak fajnie wygląda. Będę? Dobra, z nim duelka. Dobra. Ale lagi. Pierwszy kill będzie, uwaga. Potężny duel. Nie, no i zginąłem znowu. Nie, no nie, no. Nie, no dobra, już dwie śmierci i zero zabójstw. Ja cię kręcę. Dobra, ostatnia próba. Nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij. Dobra. A trzeciego. Tu jest, dobra, tu się wklejam. Tak jest, dobra, pierwszy kill. Dobra, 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 super, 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 <laughs> mamy pierwszego killa, no i to mi się podoba. To mi się podoba, pierwszy killek zrobiony. Tu jeszcze, jakbym się wkleił w tego typa. O kurde, no i nie no, bije mnie. Znowu. Jakiś kap, no i zginąłem, nie no dobra. Chyba jednak, chyba jednak będę musiał pójść na tą strefę bezpieczną, jednak troszkę pokopać. No ale ja chyba nie będę kopał, no widzowie, ja mam inne sposoby, żeby tutaj troszkę zarobić. Kopanie jest dla słabiaków. No nic, to muszę pokopać po prostu na jakąś elytrę albo chociaż na refy, żeby to jakoś wyglądało. Dobra, pokopałem troszkę i udało mi się założyć klan raid, już stworzyłem za dziesięć dolarków. Na razie jest pięć osób i teraz wspólnie pójdziemy jeszcze raz na strefę P V P, lecz teraz no, wydaje mi się, że troszkę lepiej nam pójdzie, a w sumie to zobaczcie sami. Dobra, dawajcie, chodźcie w czwórkę wszyscy, idziemy.
Dawajcie tego typa przed nami, słuchajcie.
Ej, możemy się knokać, czy nie? Nie możemy się knokać. Bijmy po prostu, knokajmy się, chodźcie, szukamy ludzi.
Na dół.
Nie, mówię, chodźcie.
Albo przy generatorze na przykład diaksów.
Ej, dawajcie tutaj, ej, widzicie? Dawajcie do góry.
No.
Dawaj, dawaj, dawaj. I klepa, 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 dawajcie.
Wstaje no.
Dobra, orają, orają. I mamy generator i kopiemy teraz.
A, bo ja ich goniłem.
Kopiemy, kopiemy, kopiemy se.
No dobra.
Jak ktoś przyjdzie, to wtedy. Jest typek.
Dobra, bijemy, bijemy. Knokam.
Dawajcie tego, no.
Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Dobrze, dobrze, dawaj go.
Nie trafiłem.
Siedem, siedem.
Knokaj, knokaj się.
Bo mi zlagowało.
Dawaj go, dawaj.
Dobrze, drip. Ogonimy. Ej, uwaga. Kurde, pomocy. Chłopaki.
Skracaj, Co radzik?
O kurde, ale lagi. Knokamy.
O Boże.
Ale laguje, ale laguje.
Nokaj, nokaj, nokaj.
Ej, co? Jestem za wami.
Zabiłem. trzydzieści dwa.
Nice.
No.
No ten Hellback nie da.
<laughs> Nie wiem.
Ja widzę, Raidzik bije kogoś, kto jest dwadzieścia metrów przy...
Co?
dalej od niego, nie?
<laughs> No ja nie wiem.
No jakie lagi to są?
Knock, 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 knock.
No i nice, pięknie, pięknie, pięknie. Dawajcie dalej. Tu jest jakiś typek. Dawaj tego, chodź.
Co jest? Jak typa.
Drip, drip za tobą.
Ja przydałoby się,
Skracam go.
On ma, on ma półtora H P, zabija.
Ale skrótka, ale skrótka.
Nie, pół serca. O, nice.
Pięknie, pięknie, super.
To niech się biją.
Dawaj na trzeciego, na trzeciego. Super, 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 super.
Zabiłem.
Super, zabity.
Ładują mnie.
Też mnie ładują. Dawaj go, Borys. Sup, no i dobra, pięknie, panowie, lecimy dalej. Oj, ale oram teraz. Oj, zabity Borys.
No to idź, ja mam.
My tu dominujemy normalnie z dripem. No, ile to zrobiłeś killi?
Ja mam dwadzieścia cztery.
I gonią tu typa! O kurde.
Idę, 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 idę. Dawaj tego ostatniego, ostatniego ładujemy.
Zostawmy, zostawmy. Nie, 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 bo to oni się zawrócą, bo to jest jeden klan.
Albo nie, oni, oni są w planie, no.
Chodź dalej, chodź dalej.
Typa biją w środku, tu.
Biją się, dawaj tu. Leci masuwa za mną! Ty, co tu się dzieje? Nie no! Cyrk wita nas, cyrk wita nas. Ładnie, ładnie chłopaki tutaj <laughs> lecą w piątkę. No i zginąłem niestety. Ale dobra, i tak było super.
Ale ej, nie, ktoś mnie ładuje z mieczem dwa, na pewno.
Oj.
Dwa hity, czy tam trzy miałem.
Knokam. Dawaj go, Dixter. No co jest? Aha! Zabity. Dobra, Mati zabity.
Dobra,
Knoki. Knoki.
Czekam, Borys.
tam pomagam, bo was bije od pleców.
Knokam.
O Jezu.
O, Tixer. Jakiś Bartek zniszczyć Tixer.
Plecy, od pleców się bije.
No, czekaj, oddychnę.
Spokojnie, spokojnie.
Dobra, zjadłem.
Dominacja.
O kurde, ale klepa tu.
Dostałem
Pada, Radzik, weź go, brawo.
Zabiłem, zabiłem, zabiłem.
Pomóż, pomóż! Jeśli sfokusuje na mnie pewnie, ale zabij sobie.
Dawaj, odwróć się, odwróć się.
No ja mam półtora serca.
Zabiłem.
Nice.
Nice. Dobra, po zabijaniu graczy i ogólnie po tutaj farmieniu itemków na strefie P V P oraz strefie bezpiecznej, e, mogę teraz odebrać osiągnięcia. Są tutaj zabójstwa, ranking, spędzony czas, rozkopane bloki oraz otworzona skrzynia premium. A ja na razie mogę odebrać tutaj za zabójstwa i to mi da dwa fragmenty. Oraz tutaj za rozkopane bloki już mam pięć fragmentów. E, czy ja mogę teraz ulepszyć u astronauty perki? Jeszcze nie, okej, bo to jest piętnaście. Ale dobra, wystawię sobie te fragmenty. Okej, jeden fragment chodzi po pie, po trzy, cztery, to ja wystawię pięć po dwadzieścia pięć, po prostu wyżej cenę. No i dobra, wystawiono przedmioty za dwadzieścia pięć dolarów. Teraz będę mógł sobie kupić elytrę oraz jeszcze tam lepsze itemki. Dobra widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że podobał wam się mój pierwszy odcinek oczywiście z rapów. A jeśli tak, to zostawcie subskrypcję, lajka oraz napiszcie komentarz, jak wy rozpoczęliście swoją grę na serwerze rapy kropka p l na trybie boxpvp. A, jakbym mógł zapomnieć, pamiętajcie, żeby wziąć udział w konkursie na rangę M V I P. Wyniki w następnym odcinku. Elo!